Cześć, z tej strony Magda Hajkiewicz i witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj zajmiemy się tematem, myślę na czacie, biorąc pod uwagę to, ile się w ostatnim czasie, ile się w ostatnim roku zmieniło, a mianowicie jak w trudnych momentach zachować nawyki, jak nie stracić tego, co wypracowaliśmy w momencie, kiedy mieliśmy większą ilość zasobów, tylko w jakiś sposób przetrzymać to wtedy, kiedy te czasy nie są sprzyjające. I przyznam, że nie było łatwo znaleźć tematu na podcast, biorąc pod uwagę to, co z każdej strony gdzieś tam do nas dociera. Dzisiejszy temat był zaproponowany przez jedną z moich obserwatorek na Instagramie i w sumie stwierdziłam, że przy okazji marca, pandemii tego tematu nie było, więc warto się nim teraz zająć. Jeżeli chodzi o nawyki, to musimy wyjść w ogóle od tego, że nawyki, o ile są, myślę, jednym z lepszych sposobów na to, w jaki sposób wprowadzać trwałe zmiany w życiu, jeżeli nie najlepszym, to nawyki, jak każda rzecz na świecie, mają swoje plusy i minusy. Jednym z minusów nawyków jest to, że są one dość mocno zależne od środowiska. To znaczy, pewnie każdy z Was to zauważył, że na przykład jeżeli mamy pewnego rodzaju rutynę w domu przed wyjściem do pracy, że wstajemy, niektórzy z rana chodzą biegać, albo niektórzy chodzą na przykład na siłownię wracając z pracy, to w momencie, kiedy środowisko się zmienia, czyli na przykład praca w biurze zmienia się na pracę zdalną, to każdy z nas, myślę, w takich sytuacjach odczuwa to, że nie ma już takiego zapału, nie ma już takiej organizacji, jak była do tej pory. To też niektórzy bardzo mocno jakby podnoszą w kontekście weekendów, to znaczy, że na przykład w ciągu tygodnia, kiedy mają jakiś tam swój plan dnia, mają do wykonania pracę, mają swoje obowiązki, to potrafią być zorganizowani. Natomiast jak przychodzi weekend, no to jest takie jedno wielkie rozluźnienie i w zasadzie pomimo tego, że mają więcej czasu, to są w stanie zrobić zdecydowanie mniej niż na tygodniu. I jest to minus nawyków, o którym musimy pamiętać, <laughs> ale nie po to, żeby nie wiem, się tym jakoś szczególnie martwić, tylko po to, żeby po prostu temu zapobiec. Więc musimy wyjść od tego, że niestety w momencie, kiedy zmienia się trochę rzeczywistość, kiedy zmienia się środowisko, kiedy zmieniają się rzeczy takie zewnętrzne, które do tej pory w pewien sposób na nas oddziaływały, to nasze wnętrze też wtedy się zmienia, a przynajmniej przez pewien czas. To znaczy my jako ludzie mamy taką cechę jak elastyczność, natomiast tak jak mówiłam w poprzednim odcinku podcastu, My się od siebie różnimy. Każdy z nas jest inny i każdy z nas choćby tą elastyczność ma inną. Każdy z nas też w innym stopniu przejawia perseweratywność. Perseweratywność to jest temperamentalna właściwość, cecha polegająca na tym, że jesteśmy w stanie utrzymać na przykład rytm albo tempo pewnego rodzaju zachowań, nawet jeżeli źródło impulsu do zrobienia tego zachowania już dawno minęło. I perseweratywność przejawia się z jednej strony na przykład w tym, że osoby o wysokiej jakby wyniku na skali perseweratywności mają większą tendencję na przykład do przeżywania emocji, i tych pozytywnych, i tych negatywnych, przez długi czas po tym, jak bodziec zniknął, czyli na przykład mogą to być osoby, które nie wiedzą dlaczego, ale mają tak, że nawet jak się wydarzy tydzień temu coś złego, to one gdzieś tam w sobie nadal to trzymają. No ale z drugiej strony ta cecha, ten wysoki wynik na skali perseweratywności z kolei też pomaga utrzymać nawyki. I musimy wiedzieć, że każdy z nas jest pod tym kątem różny. I oprócz tego, że działają na nas siły zewnętrzne, które mogą być sprzyjające bądź niesprzyjające, to mamy też swoje pewne predyspozycje i siły wewnętrzne, które również z punktu widzenia budowania nawyków mogą być sprzyjające bądź niesprzyjające. Ja na przykład jestem osobą, która jakby o ile nie ma jakby problemu z takim zdrowym podejściem do zdrowego odżywiania na zasadzie właśnie takiej dużej elastyczności i dość małego, wypracowanego już przejmowania się rzeczami, na które nie mam wpływu, o tyle mi na przykład nie jest tak po drodze z nawykami, to znaczy z budowaniem codziennych rutyn, jak na przykład Justynie Świetlickiej z podcastu Owsiana, my często o tym dyskutujemy, bo ona na przykład w momencie, kiedy ja się gorzej czułam, no to mi proponowała, że słuchaj Magda, to może sobie zbuduj jakąś poranną rutynę, bo jej to robi dzień. Ja oczywiście próbowałam, bo wychodzę z założenia, że warto zawsze czegoś spróbować, nawet jak nam nie wyjdzie, to zdobędziemy jakąś wiedzę na temat tego albo na temat siebie. I ja po wielu takich próbach zdobyłam wiedzę na temat siebie, że po prostu mi to nie służy. Ja nie potrzebuję porannej rutyny, ja po prostu potrzebuję zadbać o siebie, być na wysokim poziomie zasobów, robić coś, co jest zgodne ze mną i w to mi wtedy jakby umożliwia realizację działań. I to jest jakby też bardzo ważna rada w kontekście właśnie tych utrzymywania nawyków, dlatego że jedną z przyczyn może być to, że z jednej strony im dłużej kultywujemy jakiś nawyk, tym teoretycznie powinno wymagać to od nas mniejszej ilości, zaangażowania mniejszej ilości zasobów psychoenergetycznych do utrzymania, tak? No bo zachowanie bardzo często powtarzane powinno się z czasem stawać automatyczne. Natomiast Nie wiem, ile czasu musiałoby minąć w kontekście na przykład, nie wiem, czy porannych treningów, czy zdrowego odżywienia, żeby to było tak w pełni, w pełni automatyczne, bo i ja sama ze swojego doświadczenia i obserwując osoby, z którymi współpracuję, które na przykład przez 20 lat kultywowały pewnego rodzaju nawyki żywieniowe niekorzystne i na przykład przez rok przestawiły się na nowe, to nadal tak jakby w mózgu, w ścieżkach neuronalnych jest ta alternatywa pod tytułem nie ugotować, tylko położyć się i zamówić pizzę. I zastanawiam się, ile czasu musiałoby minąć, żeby ona zniknęła i nie znam odpowiedzi na to pytanie. Nie mam pojęcia, ile czasu musiałoby minąć, żeby przez bardzo długi czas kultywowania innych nawyków, żeby się zupełnie przestawić na te nowe i żeby one były zupełnie automatyczne. Myślę, że jak wszystko w psychologii, w dietetyce, to zawsze od wszystkiego zależy. Nie ma prostych odpowiedzi na takie pytania. Możemy powiedzieć, że im wcześniej zaczęliśmy budować jakiś nawyk i im dłużej go kultywujemy, tym on jest trwalszy. Natomiast nie ma odpowiedzi w drugą stronę, tak? To znaczy ile trzeba, żeby to się utrwaliło. I biorąc pod uwagę to, że nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy po jakim czasie te nawyki staną się tak zupełnie, zupełnie automatyczne, że to w ogóle nie będzie od nas wymagało włożenia energii, bo tak sobie myślę nawet o takim nawyku, który teoretycznie, no myślę, że większość ludzi tak jakby żyjących w warunkach podobnych do nas ma tak, że no myje zęby rano i wieczorem, ale nie wiem, czy wy tak macie, ja tak mam, że jak jestem bardzo zmęczona, to pomimo tego, że mycie zębów zajmuje 2 minuty, to mam czasami ochotę po prostu wrócić do domu, zwłaszcza jak wracam późno, i się położyć spać, tak? I jakby ominąć tą rutynę mycia zębów. I tak sobie myślę teraz jakby pod tym kątem, że przecież ta czynność nie wymaga od nas wcale bardzo dużej ilości czasu ani zasobów, a mimo wszystko są takie sytuacje w życiu, kiedy jakby nawet mam ja ochotę odpuścić takie coś. Nie wiem, czy wy też tak macie. W każdym razie chodzi mi o to, że z punktu widzenia utrzymania nawyków, ja myślę, że warto zadbać o możliwie wysoki poziom zasobów psychoenergetycznych w każdej sytuacji. To znaczy, ja w momencie tej sytuacji, która aktualnie się dzieje w Polsce, dla potomnych, którzy <laughs> będą to słuchać, mówię tutaj o strajkach kobiet, ale i nie tylko kobiet, to w ogóle strajkach na ulicach, w samym środku pandemii, coś, czego ja w swoim życiu nie pamiętam w takiej skali, z czym ja się nie spotkałam na żywo, pomijając właśnie podręczniki historii. I skłamała, gdybym nie powiedziała, że to w żaden sposób na mnie nie wpłynęło. Zwłaszcza, że ja gdzieś w tej całej sytuacji upatruję taki swój postulat, który zawsze przy każdej okazji przypominam, a mianowicie to zdrowie psychiczne, które jest dla mnie niesamowicie ważne i niesamowicie ubolewam nad tym, że ono nie jest traktowane na równi ze zdrowiem fizycznym i różne decyzje podejmowane w oparciu o to, że przecież krzywda się nikomu nie dzieje, przecież fizycznie wszyscy są zdrowi, często pomija właśnie ten aspekt psychiczny. I to gdzieś tam we mnie pracuje, to we mnie działa i ja mając do zrealizowania choćby taki nawyk w postaci nagrania podcastu, a muszę się Wam przyznać szczerze, że w ogóle to, że mi się udaje nagrywać podcast od roku, regularnie, to jest w ogóle, jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, bo z paroma wyjątkami zawsze <laughs> pojawiał się on w czwartki. I jakby utrzymywanie takiej regularności jest dla mnie pewnego rodzaju wysiłkiem, więc wiedziałam, że jeżeli ja chcę tą regularność dalej podtrzymać, czy to w kontekście podcastu, czy to w kontekście publikowania na Facebooku, Instagramie, na razie bloga sobie daruję, bo tam się od dawna niestety nic nowego nie wydarzyło. Niemniej wiedziałam, że jakby znam siebie na tyle, że muszę podążyć tą ścieżką, że muszę odzyskać swoje zasoby, czyli muszę, jeżeli ja chcę nadal realizować swoje nawyki, to ja muszę po prostu zastanowić się, w jaki sposób mogę zwiększyć swoje zasoby psychoenergetyczne do tego, żebym po prostu miała na to energię. I moim takim sposobem był jeden dzień zupełnego takiego wyłączenia się, słuchania muzyki, odcięcia się od informacji. Ja wiem, że czasami ludzie się spotykają z tym, ci, którzy mają potrzebę odcięcia się, że na przykład, nie wiem, są ignorantami, bo ich nie interesuje to, co się dzieje na świecie. Jakby znacie moje zdanie na temat porównywania się do kogoś, czy na temat stawiania komuś swoich własnych oczekiwań. W ogóle, abstrahując na moment od tematu, zwróćcie uwagę, że na przykład od osób będących w internecie, niekoniecznie takich osób publicznych, bo ja na przykład z jednej strony nie uważam się za osobę jakąś publiczną, natomiast z drugiej strony no prawda jest taka, że jest na moich profilach kilkadziesiąt tysięcy osób i ja jestem w internecie, tak? Więc można powiedzieć, no pod tym kątem w jakiejś przestrzeni publicznej. I zwróćcie uwagę, że od takich osób, mi się to nie zdarzyło, ale moim bliskim osobom tak, że wymagano od nich wręcz postawienia się po którejś ze stron, czy wyrażenie swojej opinii na temat sytuacji, która aktualnie się dzieje w Polsce. I z czego to wynika? Wynika to z tego, że my, bo przez to, że obserwujemy osoby, zwróćcie uwagę, że często wy widzicie jakiś mój wycinek tylko życia. Nie dlatego, że ja coś ukrywam, tylko dlatego, że nikt Wam nie pokaże całego swojego życia, włącznie z Waszymi jakimiś przemyśleniami i ze wszystkim, co się dzieje, bo po pierwsze nawet Instastory, jakbyśmy chcieli nagrywać, to mamy 15 dni na dobę, 15 minut na dobę Instastory. Niemniej nie ma takiej możliwości. Musielibyście siedzieć w czyimś życiu 24/7, a tego nie robicie, bo każdy z Was ma swoje.
I przez to, że my widzimy jakiś tylko wycinek danej osoby, my nakładamy jakby na obraz tej osoby, która ona sama nam prezentuje, jakieś swoje przekonania. To znaczy wydaje nam się, że jak ta osoba mówi w taki sposób, to ona też powinna uważać tak i uważać tak. A jak uważa inaczej i to się nagle zderza z naszymi oczekiwaniami, no to to jest takie ciężkie zderzenie, można powiedzieć. I pojawiają się komentarze, ale jak to nie spodziewałam się po tobie, albo jak to nie sądziłam, że możesz się tak zachować. I to wynika właśnie z tego nałożenia na kogoś swoich oczekiwań. A nakładanie na kogoś swoich oczekiwań, co wielokrotnie powtarzałam w swoich podcastach, w kontekście choćby wymagań kulturowych, żywieniowych, tego, co się powinno, czego nie powinno, co powinny robić dziewczynki, czego nie powinny, że chłopcom nie wolno płakać, a dziewczynom nie wolno krzyczeć i tak dalej, i tak dalej, to nigdy nie jest dobre, bo odziera nas tak jakby z prawa do samostanowienia, z prawa do reagowania w taki sposób, jaki wewnętrznie czujemy, a każdy z nas ma takie prawo, o ile oczywiście nie godzi to tak jakby, no, nie rodzi to na przykład agresji wobec drugiej osoby, tak, czy nie narusza jakiejś tam drugiej strony. I chciałabym też na to uczulić, żebyśmy tak w zasadzie wszyscy nie robili, tak, żebyśmy nie realizowali swoich oczekiwań na kimś, dlatego że to potem jakby taka świadomość utrudnia nam wszystkim działanie i to też zżera nasze zasoby, bo my się potem zaczynamy bać przed oceną. W ogóle lęk przed oceną to jest najbardziej rozpowszechniony lęk wśród ludzi w Polsce i myślę, że nie tylko w Polsce, że my się po prostu boimy być sobą, boimy się ujawnić z tym, kim jesteśmy, bo po prostu wszyscy dookoła nas oceniają i to jest problem, który trzeba jakby od podstaw rozwiązać, czyli my najpierw musimy się uwolnić od oceniania po to, żeby nie podejrzewać innych osób, że nas oceniają. Jak nie będziemy podejrzewać innych osób, że nas oceniają albo przestanie nas to interesować, to uwolnimy się od lęku przed oceną, ale musimy zacząć od siebie. I mówię o tym nie bez powodu, dlatego że lęk przed oceną to jest w ogóle ogromna blokada dla ludzi, przez które nie robią rzeczy, które chcieliby robić, przez które nie realizują swoich pragnień, tylko czyjeś. Jak nie realizujemy swoich pragnień, tylko czyjeś, to mamy problem. Czasami mamy tak, że mamy idealne życie, wydawać by się mogło oczywiście z punktu widzenia jakichś, nie wiem, kolorowych gazet, nie wiem, mamy męża, mamy dobrą pracę, mamy super życie, wydawać by się mogło, a wewnętrznie coś w nas pracuje i mówi nam, że jest nie tak. I my mamy wręcz czasami takie poczucie, że no Boże, czy ja zwariowałam? Przecież moje życie jest niby takie dobre, takie idealne, a mi jest nadal coś nie tak. I jakby to są problemy, które trzeba rozpatrywać naprawdę z szerokiego punktu widzenia związków przyczynowo-skutkowych. Co takiego wydarzyło się w życiu tej osoby, że ona się czuje tak, jak się czuje, albo podejmuje takie, a nie inne decyzje. Ano być może to się wzięło stąd, że po prostu poszła taką ścieżką życiową, która nie jest jej ścieżką, tylko jest ścieżką narzuconą na nią, której ona na pewnym etapie życia z różnych powodów nie umiała się przeciwstawić, bo to nie jest takie łatwe, żeby się przeciwstawiać. Nie jest takie łatwe, przynajmniej nie zawsze.
No i może się okazać, że dopiero kiedy ta osoba zaczęłaby realizować swój własny pomysł na życie, to zniknęłoby bardzo wiele obciążeń, które to te zasoby psychoenergetyczne wysysają. I wracamy do punktu wyjścia, od którego zaczęłam, a mianowicie od tego, że realizowanie pewnych rzeczy, które wymagają od nas energii, wymaga od nas energii, a ta energia ucieka nam jakby różnymi kanałami, których my czasem nie dostrzegamy, dlatego że ta uciekająca energia, te zasoby psychoenergetyczne, to jest pokłosie jeszcze decyzji na przykład sprzed kilku, kilkunastu lat, które podjęliśmy wbrew sobie, bo nie wiedzieliśmy, że inaczej można, bo posłuchaliśmy innych, bo nie mieliśmy w sobie takiej siły. I być może część z Was po tytule dotyczącym nawyku spodziewała się jakby prostszej treści, jakichś prostych porad i tak dalej. Natomiast ja chyba dlatego właśnie zaczęłam nagrywać podcast, bo w tekstach mam wrażenie, że tej całej złożoności czasami nie da się oddać, przynajmniej na moim poziomie pisania tekstów, gdzie jakby to już wymaga, że tak powiem, bardziej zaawansowanych umiejętności, bo mam wrażenie, że dużo problemów w społeczeństwie rodzi się z tego, że ludzie chcieliby postrzegać różne zjawisko tak zero-jedynkowo, że jest albo tak, albo tak. Jak nie jesteś za prawicą, to jesteś za lewicą. Jak nie starasz się, nie robisz tego, co chcesz, to znaczy, że jesteś leniwy, bo jakbyś nie był leniwy, to byś to zrobił. I tak dalej, i tak dalej. A rzeczy takie nie są. Rzeczy nie są zero-jedynkowe. Rzeczy są cholernie skomplikowane, zwłaszcza jakieś podejmowanie trudniejszych decyzji i podobnie jest z utrzymaniem nawyków, to znaczy tak naprawdę, żeby komuś pomóc tak jeden do jednego, to trzeba by było prześledzić tak naprawdę, co w danej sytuacji jest problematyczne, to znaczy dlaczego akurat taka sytuacja, dlaczego akurat ta sytuacja jest niesprzyjająca, w jakie na przykład nasze wartości to godzi, albo jaki sprzeciw nas wywołuje. Trzeba by się było temu przyjrzeć, no i jakby poszukać odpowiedzi. No ale wiadomo, że no też tak w życiu się nie da. No nie da się wszystkiego siedzieć, analizować, rozkładać na czynniki pierwsze. Można chodzić na terapię, ale na tej terapii jest się raz na tydzień czy dwa razy na tydzień, a nie cały czas. Więc tyle tylko, że w kontekście jakby podejmowania jakichkolwiek decyzji warto się nauczyć siebie i warto poznać siebie, bo wtedy jakby ta droga decyzyjna nam się skraca. To znaczy nawet jak robimy coś, co nam się może w pewnym momencie nie do końca podoba, to potem przynajmniej jakby jesteśmy w stanie rozumieć siebie, dlaczego tak się dzieje, nie? Ja jakby mi na przykład osobiście dużo dał test Gallupa, który mi pokazał, dlaczego ja mam takie, a nie inne na przykład <laughs> skłonności, dlaczego mi zależy na tych, a nie innych rzeczach i z jakich cech moich to wynika. I ta znajomość siebie tutaj bardzo pomaga. Niemniej w kontekście nawyków Powiedziałam o tych zasobach psychoenergetycznych i chciałabym, żebyście wiedzieli, że jakby ich dostępność zależy od wielu rzeczy i nie ma się co obwiniać, że na przykład no, innym osobom to fajnie, bo one tak nie przeżywają jakichś trudnych sytuacji, a my to zawsze przeżywamy. No, czasami tak po prostu jest. Tacy po prostu jesteśmy i zamiast się z tym kłócić, kłóceniem się z samym sobą nic nie wskóramy, zamiast tego wypadałoby siebie poznać, zastanowić się, dlaczego tak jest, a następnie w jaki sposób ja dostosowany do siebie mogę sobie z tym poradzić. Innym aspektem, jeżeli chodzi o nawyki czy o kontynuowanie jakichś działań pomimo przeciwności, jest to jakby czy nasza reakcja na daną sytuację jest adekwatna według nas. To znaczy, jak pojawia się jakaś sytuacja, która jest dla nas problematyczna, to warto byłoby sobie zadać pytanie, czy to jest coś, na co ja mam wpływ? Jeżeli tak, to zastanowić się, ok, to co ja mogę z tym zrobić, żeby na przykład tą sytuację odmienić, a jeżeli nie mam wpływu, to zastanowić się, w jaki sposób ja mogę zmienić swoje nastawienie do tego, albo w jaki sposób mogę coś zrobić dobrego dla siebie. To znaczy, jeżeli nie mamy bezpośredniego wpływu na tą sytuację, ta sytuacja jest poza naszą kontrolą, jest duża, jest złożona, jest jakby taka, że my jej nie potrafimy w danym momencie zmienić, to możemy zastosować różne strategie. Natomiast warto byłoby przy świadomości takiej, że coś nas przerasta, pójść drogą taką, ok, to co ja mogę zrobić dla siebie, żeby mi było lepiej. No i pytanie kolejne, które oczywiście, jak wszystko, to zawsze zależy, czy na przykład kontynuowanie jakichś, nie wiem, nawyków, które się wiążą z pewnymi dużymi wymaganiami wobec siebie w danej sytuacji nam pomoże, czy nie? To znaczy, czy to będzie dla nas dobre, czy sprawi, że my się poczujemy lepiej dzięki temu, że jakby nie zaniedbujemy swoich nawyków, czy wręcz tak jakby to nas przerośnie i spowoduje, że nie wiem, że nasze zasoby się wykończą i po prostu rzucimy wszystko i przestaniemy cokolwiek robić. I to są pytania, na które ja nie znam odpowiedzi, bo tak naprawdę każdy z nas jest najlepszym ekspertem od siebie, a przynajmniej warto by było, żeby był. Niestety sposób, w jaki nam się przekazuje wiedzę od dziecka i wartości, jakie nam się prezentuje, nie do końca, wydaje mi się, dostatecznie podkreślają, jak ważne jest właśnie znanie siebie i swoich wartości, jak ważne jest to, żeby siebie poznawać. A mam wrażenie, że bardziej się promuje jednak to, żeby się dostosowywać do jakichś zewnętrznych, kulturowych wyznaczników, aniżeli do tego, żeby żyć w zgodzie ze sobą. I to jakby znowu jest kolejna skomplikowana rzecz. Mam nadzieję, że Was głowa <laughs> nie rozboli od słuchania tego. Natomiast tak mi chyba zależy na tym, żeby właśnie Wam przekazać taką złożoność rzeczy, która być może na samym początku przytłacza, natomiast potem pozwala zrozumieć, że to, że na przykład mamy gorszy tydzień, gorsze 2 tygodnie i przez to, nie wiem, porzuciliśmy treningi, że to nas nie czyni leniwymi, że to nas nie czyni gorszymi, tylko to jest po prostu dla nas sygnał, to jest dla nas informacja, że coś się zadziało na poziomie naszych zasobów, na poziomie naszych wartości, na poziomie naszych emocji, co nie pozwoliło nam jakby realizować tego, co do tej pory realizowaliśmy i warto się zastanowić, co. Trzecią taką rzeczą, którą warto rozważyć, to jest takie pytanie o swoje własne dlaczego. To znaczy, czasami z nawykami jest tak, że jakaś rzecz jest dla nas ważna, bo na przykład, nie wiem, chcemy się odchudzać, chcemy ćwiczyć, bo nam bardzo zależy na tym, żeby komuś coś udowodnić. Natomiast w toku naszego rozwoju zaczynamy rozumieć, że my nie żyjemy po to, żeby innym coś udowadniać, tylko żyjemy dla siebie i że nagle ten cel przestał być dla nas aż tak ważny, że to nasze dlaczego się zmieniło, bo my teraz nie chcemy już czegoś robić dlatego, żeby komuś coś udowodnić, bo zrozumieliśmy, że to nie ma sensu. A zmienia się nasza motywacja, w efekcie może to wpłynąć na nawyki, bo one na przykład przestają być tak intensywne. To ja też jakby widzę po sobie, że kiedyś to ja byłam takim totalnym fitnessowym freakiem i w ogóle bardzo dążyłam do tego, żeby super wyglądać. Jak oczywiście jak schudłam, to zaczęłam myśleć o bikini fitness, to były bardzo dawne lata. A teraz w momencie, kiedy ja wiem, że moja sylwetka jakby nie świadczy o niczym innym poza <laughs> wyglądem mojej sylwetki, tak jakby wygląd sylwetki świadczy o wyglądzie sylwetki i jakby nie jest on w żaden sposób wskaźnikiem mojej wartości czy czegokolwiek innego, to ja nie mam potrzeby tak jakby dokładania sobie tej kolejnej aktywności tylko na rzecz tego, żeby jakoś nie wiadomo jak super wyglądać. Ja mam teraz inne pobudki do jakby kultywowania aktywności fizycznej, takie jak zdrowie, takie jak dobre samopoczucie, takie jak to, że jak dużo siedzę przy komputerze i nie trenuję, albo się nie ruszam, może tak to bardziej nazwać, to mnie bolą plecy i tak dalej, i tak dalej. I tak jakby inna motywacja też wpływa na to, że nasze wybory są inne. Ja też przestałam się spinać na tym, żeby się specjalizować w jakiejś dziedzinie. Nie mam do siebie żalu, że chodziłam przez rok na crossfit, a potem zmieniłam i mogłam sobie pomyśleć, o, że zmarnowałaś tyle treningów, gdybyś nadal chodziła na crossfit, to pewnie już nie wiem, byś wygrywała jakieś zawody. Tylko że ja nie chcę wygrywać żadnych zawodów. Moją motywacją jest teraz to, żeby się dobrze bawić przy aktywności fizycznej i nie mogę się doczekać tego, jak niebawem po nagraniu tego podcastu będę szła na działkę, bo nam dzisiaj z rębarka rębak do gałęzi przyjechał, dlatego że wycinaliśmy bardzo dużo starych gałęzi i będziemy mogli to uporządkować. Nie mogę się doczekać grabienia liści, nie dlatego, że dzięki temu mi się zrobią <laughs> super barki, tylko dlatego, że to jest dla mnie przyjemność. Więc też czasami tak się może zdarzyć, że te dwie rzeczy się nałożą, że pojawi się jakiś trudniejszy okres, natomiast nasze zaniechanie wykonywania pewnego rodzaju nawyków nie wynika bezpośrednio z tego okresu, ale wynika z jakby naszej wewnętrznej przemiany, która się wydarzyła i wynika z tego, że nam się po prostu zmieniły priorytety i też nie ma w tym niczego złego. Nie wiem, mam nadzieję, że w jakiś sposób odpowiedziałam na to pytanie, chociaż no tu nie ma nigdy prostych odpowiedzi. Chciałam Wam naświetlić trochę inne płaszczyzny, które mogą mieć wpływ na nasze zachowania i pokazać te związki przyczynowo-skutkowe. Mam nadzieję, że mi się to udało. To tyle na dziś. To chyba będzie jeden z krótszych materiałów, ale no właśnie. Dajcie proszę znać, czy Wy w ogóle bardziej lubicie słuchać materiały takie 50-60 minutowe, czy takie materiały około pół godziny są dla Was lepsze. Nigdy w sumie o to nie pytałam moich słuchaczy. Robię to jakoś tak bardziej intuicyjnie. Natomiast jeżeli zechcecie mi napisać w komentarzu, wiadomości prywatnej, jakie treści są dla Was lepsze, bardziej strawne i bardziej zachęcające, to będę Wam ogromnie wdzięczna. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia za tydzień.